Dam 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 dam. Się okazało, że nie, że jednak jeszcze nie kończę Steama. Bo myślałam, że już tutaj ludzie się złażą, że coś tutaj ten, ale jednak nie i w ogóle zostało 20 chyba minut tej gierki, więc tym bardziej dlatego trzeba ją trochę dokończyć. Cokolwiek tam jest jeszcze do dogrania, to jeszcze jest do dogrania, no. To więc sobie jeszcze przejdziemy tutaj, co możemy. Co się da przejść. A kurde, siekierę mamy. Ale czadowo. Ja potem sobie pomontuję te odcineczki, nie? Sobie je powrzucam po prostu po kolei. Jak one tam wlatywały. Nie no, jak nic, no trzeba tutaj te drzwiczki rozwalić, bo możliwe, że tam coś jest. O kurde! Tutaj zdecydowanie coś jest. No ty chłopie, to ty jesteś jakiś zdenerwowany chyba, no. Ale poleciałam, ja pierdzielę. Ała. Dobra, nie, nie, nie. Ała. Ała. A tutaj sobie dolecę, no. Łopanie. Bo z siekierą to my tam nie dolecimy, bo tutaj jeden widz na serię to oglądał chyba od początku. Ła. Ała. Ała. Albo nie. A! Albo jeszcze lepiej, trzeba na niego krzyknąć. Ała. Ała. Ała, no już byłam tak blisko. No co jest? No i wyjść nie mogłam, no. Co jest nie tak z tą grą? Mnie stunuje w różnych miejscach. No, siema byku. Tutaj jestem, no. No siema byku, no. Tutaj jestem.
Dobra, mamy to. No już zabaweczka do kręcenia jest już rozwalona dokumentnie. Już nie ma co z niej zbierać. My sobie ścilujemy bombę w jakimś kurde otchłani ciemności depresyjnej. Łopanie. Dobra, no. Nie wiem, gdzie mam biec. Ale biegnę. Powiedzmy, że biegnę przed siebie. Powiedzmy, że biegnę w bok. Tutaj biegnę. O. No i super. No i mamy coś. Mamy kolejne drzwiczki. No i chodźmy w te drzwiczki, no. Lepsze to niż otchłań, no. No i co? Tu już nie mamy niczego. Nie, to mamy siekierę. No dobra, no. No to chodźmy tutaj, no. Ła, ale on wyciąga łapsko jeszcze tam. Łobaje. To może gdzieś jakoś na środku tutaj, o. Ała. Ała. No, to lecimy. Aha. No to tak nie wyszło za bardzo. Dobra, no. No dobra, no jesteśmy tutaj. Co nam po tym fakcie, nie? Ty, a może... Dobra, ja jakoś tutaj krzyknę. Jakoś tutaj polecę sobie, no. Ło, pani, dobra. Mamy to, mamy to, mamy to. Ale rozkminiłam, to już mój mózg tutaj pulsował już i on jest, nie miał wytchnienia ani chwili. Dobra, rozwalamy to dokumentnie. No ale po co ci ta zabawka? Po co ci ten kręciołek jest? No. Ciebie totalnie popieprzyło, jeżeli chodzi akurat o tą zabawkę. Aha, no nie. <laughs> No dobra. <laughs> No dobra, taki był finał tej historii. Dobrze wiedzieć.
Dobra. Dobra, czyli trzeba było tylko krzyknąć jakoś. No zabaweczka to tutaj przestała działać na pewno. To było męczące. Aha, dobra. Ło. Nie ma. Nie wiem, po co ja chciałam rozwalić tą zabawkę, ale coś mi tak podpowiadało, że nie ma co się za bardzo tutaj schizować z tą zabawką. No, siema byku. Co, chcesz mnie zabić, czy coś? Spadamy stąd. Dobra, dobra, spadamy, spadamy. Zdecydowanie spadamy. O kurde, ale te gluty zalewają, no. Było flash z Ferrari. Ała. Nie, nie, trzeba było poczekać, dobra. Spoko. No, mogliśmy poczekać, dobra, spadamy. Ucieczka, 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 ucieczka. Pyk. A kurde, ale mnie zestunowało. Nie no, nie właź tam, no. No, jeden. No, no, no. Dobra, dobra, jesteśmy. Trzeba było trochę coś poczekać, widzę. Okej. I spadamy. Przez drzwiczki. Deku, no poczekaj na mnie trochę, nie? Nie gadaj. Ty nawet się nie zatrzymasz, nie? Pomożesz mi? Dobra. Trzymaj mnie. No proszę cię, no weź. No proszę cię, no. Nie, no czemu, no? No zabawkę ci tylko rozwaliłem, żeby cię uwolnić stąd, no.
Ale mi wyrwał łapsko bezczelnie. Ej, to ja jednak nie lubię tego w żółtym kapturku. No co za chuj, nie? Co za cham w ogóle? Co za szmira, ja w niego nie wierzę. I mnie zostawił w telewizorze, nie? No ja cię, kurde, od Slendermana tutaj ratuję, a ty? No co jest z tobą? Żyjesz? No powiedz, że żyjesz, no. W glutach jakiś żyjemy, kurde. Gluty to mój dom. Gluty, My Happy Sugar Life. Bardzo fajne anime swoją drogą, polecam każdemu. Takie fajne, horrorowe. No siema. Co to jest? Tron, kurde, flaków? Tron Wall of Flesha. Co, my żyjemy jeszcze? Ja już myślałam, że to koniec, nie? Zostaliśmy królem flaków i koniec. A i my rośniemy. Co ty gadasz? To jeszcze kapelusz załóż, nie? No wiedziałam, nie?
Ale co za fan z tego żółtego kapturka w ogóle, nie? Ale smutna ta historia. Bardzo, bardzo smutna. Znaczy tekst fabularnie, no to wiadomo, no to jest Little Nightmares, nie? Wszystko skończone, zakłócenie. Ostatni achievement. No, co mam powiedzieć o tej gierce, no? Szczerze, to tak jakby jakoś to zapamiętałam przynajmniej, że jedynka miała troszeczkę więcej tej fabuły, takie miałem uczucia. Nie wiem. Ale no właśnie tutaj, no to już tak fajnie, no dowiedzieliśmy się, że no ten nasz kolejny bohater, który został tam dodany, no to on troszeczkę no uratował, prawda, żółtego kapturka, ale wiadomo, jak to masz miękkie serce, to musisz mieć twardą dupę i masz wtedy przerąbane, prawda, że no, że cię wszyscy wykorzystają i masz przerąbane generalnie wtedy. No. Uff. Takie to były przeżycia właśnie. Nawet nie, no mi się podobało. Nawet, znaczy w sensie te zagadki były takie troszeczkę fajne, ale też troszeczkę nieczytelne wielokrotnie, bo wielokrotnie tam, nie wiem, na początku było na przykład mi zapadło w pamięć ten drzewo, czy drzewo albo coś tam. No, troszeczkę mogli podkoloryzować delikatnie bardziej te elementy movement bardziej od tych, które są tłem. Bo w pierwszej części to na przykład bardziej działało i miałam wrażenie, że bardziej wiem, co jest do złapania, a co jest po prostu tłem, tylko że no, tylko możemy potem chodzić. No ale dobra, dobra, no nie. Trochę wydłużyło to czas rozgrywki, ale bez przesady.
No i fajnie, no. No i fajnie, no i wychodzi na to, że tak naprawdę wszystko nam w tyłek i mamy przerąbane. Bo jesteśmy tym złolem, nie? Który był od początku, ale to nadal mi nie wyjaśnia troszeczkę sytuacji, bo ja rozumiem, że złol sobie jest, nie? W sensie w tym kapturze i w ogóle macie w tej czapeczce. Mogliśmy się tego domyślić, bo zbieramy czapki takie. No ale no nie wyjaśnię, dlaczego on ich brał i co, ich zabijał, no co, no widzisz siebie w przyszłości i co siebie zabijesz, no nie wiem, no może tak, no może to ma jakiś sens. Albo nie wiem, bierzesz tego ziomeczka swojego, no to już rozumiem, jeszcze ziomeczka tam bierzesz, nie? Bo w ogóle czemu on go porwał? Może nie wiem. Może on go tak lubi, że nawet jak go tam kopnął w tyłek, to mimo wszystko nadal chce z nim siedzieć w tym World Slashu, nie? Znaczy tak, tutaj jest ciągle, ja walę tym nawiązaniem do Terrarii, bo to jest taki symboliczny bosik, chyba, nie wiem jak, nie najważniejszy, bo to w Terrarii robi hard moda, nie? I wtedy się druga część gry zaczyna. No nic no. Jakbym oceniła tą gierkę, to bym tak oceniła. No fajna była, no się poczułam troszeczkę tak ten. Się poczułam trochę jak taka gamer, nie? Gamer girl mi się podobało. No bo normalnie to ja gram, wiecie, nie? W Isaaca sobie gram. Z Minecrafta, w Terrarię, nie? No w takie gierki raczej ten, fabularnie troszeczkę rzadziej. To wiadomo, że grałam bardzo dużo oczywiście tam w jakieś dziesiątki w ogóle. Jak nie osiemdziesiątki w jakichś gier fabularnych, jakieś tam. No. No ale fajnie, fajnie było do tego wrócić mimo wszystko, no nie powiem, że nie. Co tutaj było? No pozostałe postacie, które żeśmy wymordowali po drodze, też nie mają żadnego głębszego znaczenia. Nie no, tak powiem szczerze, no wymagałam trochę od fabuły. Trochę więcej. Spodziewałam się tak, kurde, więcej, a tak o to dam tak niezłe. 6 na 10, no. W sensie spoko. No gierka taka jaka była, nie? Ale zagadki były fajne, nie, nie narzekam. Nie narzekam. Po prostu liczyłam na jakieś takie bardziej ukonkretnienie w tej całej fabule, że powiedzą, no a oni wszyscy mają, nie wiem, się lampią ten telewizor dlatego, bo kurde, nie wiem, gówno, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, dlaczego mogli się patrzeć w telewizor. Albo no to można, wiadomo, sobie wszystko tutaj dokręcić, nie sobie to wszystko wyobrażać tam.
No, ale no co mamy z tym zrobić? A nic nie możemy z tym zrobić. No. Pozostało nam tylko się domyślać i zadawać sobie więcej pytań niż odpowiedzi. Tak jak właśnie tam w pierwszej części w sumie było podobnie dosyć. Bo też nas tam wszyscy chcieli wpieprzyć i zjeść i w ogóle. No. No coś to się pozmieniało w składzie, tak mi się wydaje. Tej gierki. Dużo osób odeszło pewnie też. Tak mi się wydaje. Wiadomo, jak to jest z robieniem gier komputerowych. Ja to tam sobie siedziałam, nie, no to jest sobie organizacja, sobie ludzie robią grę, potem sobie, no, wy tam dochodzicie, patrzycie, co się dzieje, widzicie coraz więcej tam problemów jakichś, potem część ludzi wychodzi, część wchodzi, część zakłada drugi zespół, potem kto ma prawa autorskie, nie? Czy coś tam, ja znaczy domyślam się, no bo pewnie to na początku wyszło, że jakaś ekipa zrobiła właśnie Little Nightmares 1, a potem się zaczęły dziać rzeczy, bo zobaczyli, o kurde, w tą grę zagrało więcej niż 10 osób pierwszy raz w życiu, nie? Nie. O. No i jak zagrało więcej niż 10 osób, no to wiadomo, no to już wtedy robią kompletną rewolucję, jeżeli chodzi o ilość osób, które biorą w tym udział i ilość osób, które wszyscy dali japę, że byli beznadziejni, prawda? I oni by zrobili to lepiej. No moim zdaniem wyszło gorzej, tak szczerze. W sensie, jeżeli chodzi o jedynkę, bo mi się jedynka troszeczkę takiego, ale to tak też jest. Tak też jest, że wychodzi jedynka. Są wtedy zdania takie wiadomo pozytywne, jeżeli chodzi o jedynkę, a potem się robi dwójka. I dwójka zawsze będzie gorsza, to żeby dwójka była taka na poziomie jedynki, to trzeba by było pewnie zrobić tam dwójkę jakąś lepszą, nie? Niż jedynkę. A nie wyszła lepsza, tylko wyszła no co najwyżej taka podobna. Ale jakby nie patrzeć, no to jak sobie klikniemy tutaj jeszcze Shift F1, czy tam kurde, nie pamiętam, jak się to klikało to. Gdzieś tu się klikało kiedyś, te achievement, no to tam było. Że w sumie to myśmy zrobili ile tych achievementów? Strasznie mało. Myśmy zrobili obecnie achievementów 9 na 35, a więc to nawet nie jest kurde zrobienie jakiejś 1/5 tej gry, to jest ledwo tyle, nie? No, a więc jeszcze możliwe, że wszystko przed nami w sumie. Możliwe, że trzeba by było jeszcze tak siąść na takiego streamka wymaksującego tą gierkę. No, a osób jest dużo. Ja zawsze oglądam napisy. Nie ma co. Ja nie pomijam napisów, bo to tam im się należy, nie? Siedli do gierki, zrobili. No to szacun, bardzo mi się podoba. Bardzo fajnie, że zrobiliście gierkę, super. Francisca Evans, Nicolas Paris. No, i oni zrobili grę, nie? No i super. No i się bardzo cieszę z tego powodu, bo im więcej osób robi grę, tym lepiej.
Mogliby się zajmować, nie wiem, produkcją bomby atomowej, a się dają do gry. I dobrze, bo lepiej tak niż, kurde, produkować kolejną bombę atomową na tym naszym świecie. Bo tymi atomówkami to się przez to przekrzykują, kto ma więcej, kurde. A ja mam, kurde, 50 atomówek, a ja mam 100, a ja mam, kurde, 200 tysięcy. Tam czy coś, nie wiem, ile mają tam, kurde, w Iraku, coś tam w Iranie. Gdzieś tam mieli trochę tych atomówek i się tam przechwalali, kto ma więcej atomówek. A wy nie możecie mieć atomówek, my wam zabierzemy. No właśnie. A można robić gry komputerowe zamiast tego. I nie przejmować się jakimiś pierdołami. A ja, muzyczka to już się skończyła, no ja? Artystów nie mieli. Ja mogłam im nagrać. Ja bym nagrała im muzyczkę jakimś, kurde, rok rozpiewciem. A oni do mnie nie napisali i teraz mają ciszę na napisy. Bo nikt już im nie wymyśli więcej piosenek. Mało było piosenek. Takie jakieś. Nie no, piosenki mi się nawet podobały. Coś tam było Resident Evil, nie? Coś tam było. Czaderska. Publishing. To jeszcze publishingi robią. Hołka publishingi. No to niech się publishingują. Ale w sumie, bo tam nie dzwonią jeszcze, no to ja mogę sobie zobaczyć, ale naprawdę nie ma muzyki. No co tu się wydarzyło, no? Żeby na napisy nie było muzyki. No co tu się dzieje w ogóle, nie? Masakra, panie. Tak bez muzyki. Jakie mam tutaj napisy czytać bez muzyki? Bez sensu. Kurde, no jasne. O, co mam powiedzieć dalej? No, dalej to ten. Właśnie nie wiem, czy zagrać teraz. O. Siema, Zosia, nie? Nie, nie, chcesz za 15 minut. A, no to super. No to czekam na ciebie tutaj. No, ale super. No to wypijemy sobie piwka. No i czadersko. Jakby co to jesteś też na streamie przy okazji, a więc tak. Znaczy nie, że na głośniku, ale chyba łapię, bo widzę, że Rina tutaj odpowiada to, co ty mówisz chyba. Dokładnie.
No to siema. Pa, pa. No to korzystając jeszcze z ciszy tutaj artystycznej, tych napisów, no to mogę powiedzieć, że właśnie nie wiem, w co mam zagrać, bo tutaj mamy do dyspozycji dwie gry. Pierwsza gra to jest gra, kurde taka. Była gra taka, że ma, prawda, pierwszą część. A druga gra to była taka, że można zagrać w Darkwooda. Na Darkwood to taka fajna polska gierka zrobiona z lotu ptaka i trochę horror. No generalnie ja trochę coś tak mało zagrałam w tą gierkę, ale no nic poza tym. W Dooma w ogóle nie grałam jeszcze nigdy. I w sumie trzeba spróbować. Trzeba zobaczyć, co się dzieje. Boże, ile tych napisów. Singapur, Korea, Tajwan. Wszędzie normalnie, nie? Ich jest pełno. Nieskończoność. No. No to sobie jadą, nie? Z tym koksem. Kaigi, Douglas Kim, Van Park. David Lee. O kurde, ej, David Lee już zakończa całą... Nie, nie zakończa. Już myślałam. Babis. Produkcja dzieci. Aha, no to sobie tam umarli w dwójkę. No to już jest powolutku końcóweczka napisów. To już będzie się powoli zakończało, nie? No, jakoś to kurde podzielimy. Albo to będzie taki łączny odcinek szósty, albo to będzie odcinek to siódmy. Zobaczymy. O, no i się skończyło. Coś słychać? Muzyczkę? Coś? Nie, nic nie słychać. Się muzyka zacięła na maksa, nie? To może też była wina. Dobra, no to kończymy to wszystko. Napisy minęły, wszystko się skończyło. Dziękuję wam za oglądanie. Szkoda, że tak wyłączyłam w połowie, ale no. Dla tej jednej osoby najbardziej. <laughs> Bo ktoś tutaj oglądał i ja wyłączyłam, a potem włączyłam streama na pół godziny. Nie zdziwiłabym się, jak on był po prostu ciekaw końcówki i tyle. Żeby sobie zobaczyć po prostu, o dobra, to już końcówka, no to fajnie, to sobie zobaczę, jak się kończy Little Nightmares, żebym nie musiał sobie temu zawracać. A tak będzie musiał sobie zawracać na przerąbane. No. No to siema, byki. Witamy, będziemy widzieć się w odcinasku prawdopodobnie z Dooma, tak mi się wydaje, że chyba z Dooma zagramy. A jak mi się troszeczkę nie będzie chciało w Dooma, to sobie zagramy potem w Darkwooda jednocześnie, będzie bomba. No to siema. Siema, siema, byki, siema. Jo, papatki.